Prawie na całym świecie wprowadzony jest ten lockdown. Cały świat jest zablokowany. W różnych krajach z różną siłą te ograniczenia wprowadzono. Tutaj w Wielkiej Brytanii jest to w miarę na luzie, ale poruszanie się na przykład motocyklami możliwe jest tylko w jakimś konkretnym celu. Można jechać na zakupy albo do pracy. Policja ukarała mandatem bikera, który odjechał 200 mil i 300 kilometrów po to, żeby kupić fish and chips. Generalnie policja w Wielkiej Brytanii jest w miarę na luzie i na pewno nie czepia się do kogoś tam bez powodu. Dzisiaj postanowiłem zrobić taki odcinek w formie motovloga, czyli będziecie widzieli to, co ja widzę przed sobą oraz kierownicę mojego motocykla i pokażę wam przy okazji, jak wygląda miasto Cardiff w trakcie lockdownu. Teraz tutaj jadę w kierunku Llanderyn. Llanderyn to takie blokowisko robotnicze. Zobaczycie, jak wygląda blokowisko robotnicze w czasie lockdownu. Czy chodzą ludzie, czy nie. Wczoraj moi sąsiedzi z osiedla, głównie emeryci, i to tak średnia wieku 85 lat, niektórzy starsi, zorganizowali wieczorem imprezkę na 25 osób. Tak na dworze, na trawniku. Niby początkowo tam utrzymywali dwumetrowy kontakt i to, ale po kilku drinkach już tam pozapominali o tym. A wczoraj była 75. rocznica podpisania kapitulacji przez hitlerowców. Normalnie byłyby wielkie obchody wszędzie. W Wielkiej Brytanii to święto nazywa się VE Day. No a tak wygląda ta właśnie robotnicza dzielnica i wcale tu ludzie nie łażą. Tak mam taką obserwację, niezbyt naukową, to tylko moja obserwacja, być może inni mają inne obserwacje, że w tych robotniczych dzielnicach ludzie znacznie bardziej przejmują się tym lockdownem i tą całą sytuacją epidemiologiczną. A tam, gdzie takie są bogatsze dzielnice, tam ludzie to lekceważą i wychodzą przed domy, tam imprezują, spotykają się ze znajomymi. Także zauważyłem, że na tego typu dzielnicach robotniczych ludzie znacznie częściej na przykład maseczki noszą, a ci tacy bogatsi jakby nie. Nie wiem, co o tym myśleć. Czekam na jakieś komenty ewentualne w dziale komentarzy. Jak wy to oceniacie i czy też takie obserwacje macie.
Teraz jest bardzo piękny dzień dzisiaj, słoneczny, jest tak z 26-27 stopni. Nie wiem, czy aż tyle, ale tak ja to odczuwam. Jest tak jak dzisiaj, to wszystko ładnie wygląda, nawet chlanderyn, chlanderyn. Także tutaj prawie objechałem dookoła całe osiedle. I wcale nie widzę jakichś tłumów ludzi łażących tu. I trochę to tak kontrastuje z tymi właśnie moimi sąsiadami, którzy głosują na konserwatystów, a lekceważą zasady, które rząd konserwatystów narzucił krajowi i organizują sobie ni stąd, ni zowąd imprezkę na 25 osób, piją winko i plotkują. Jak ktoś jest już taki strasznie propaństwowy, to powinien respektować te swoje zasady, które rząd narzuca. Tak czy nie? Może się mylę. Generalnie nie chciałbym się rozgadywać na temat tej sytuacji epidemiologicznej, bo to wszędzie się trąbi na ten temat. Chciałem po prostu pokazać, jak miasto wygląda. No ale tak może wspomnę tylko, żeby nakreślić, jaka jest obecnie sytuacja, bo to nagranie zostanie na YouTubie na dłużej. Nawet jak to wszystko się już skończy, niech będzie świadectwem tych czasów. Mam nadzieję, że miną i nie wrócą. W każdym razie sytuacja obecnie w Wielkiej Brytanii wygląda tak, że jest zanotowano największą liczbę zgonów w całej Europie. Rząd zapowiedział, że będzie rozluźniał te restrykcje i otwierał gospodarkę już pojutrze. Także wydaje się, że rząd przyjmuje tu taki sposób działania jak w Szwecji, który jest kontrowersyjny, ale niektórzy specjaliści chwalą właśnie to podejście. Zobaczcie, tutaj jest ta część Roath Parku, która jest najbardziej zawsze ruchliwa. I tutaj jeszcze wolno zaparkować samochód tylko dlatego, że tu po tej stronie są domy mieszkalne, więc to jest jedyne miejsce, gdzie mieszkańcy mogą zostawić swój samochód. Ale tutaj już kilka tygodni temu miasto ustawiło takie słupki wokół parku, żeby uniemożliwić ludziom parkowanie tu. Tutaj zawsze są w weekendy, nie odmachał mi, so rude. Tutaj zawsze jest cała masa samochodów. Tutaj takie wysmalcowane domy są wokół tego parku. Jedne z najdroższych w mieście.
No, także tak to wygląda, że spacerowiczów nie brakuje. Może nie jest aż tak wielu jak na ogół, ale są. Natomiast nie wolno tu parkować. A tak szczerze mówiąc, już tutaj wolno parkować. Tutaj nie ma słupków. No i nawet akurat nikt nie parkuje. Czyli tak po raz kolejny widać, że ta Wielka Brytania i miasto nie są takie upierdliwe jak niektóre kraje. Niektóre kraje na P i nie utrudniają tak ludziom życia strasznie. A tutaj jest jakoś puściutko w tej okolicy. Może dlatego, że ludzie mają tutaj swoje ogródki i nie muszą nigdzie wychodzić. Ten to chyba się urwał z westernu. Tutaj jest dzielnica Cathays i właśnie przed chwilą przyjeżdżałem koło sklepu rowerowego i tam była duża kolejka przed tym sklepem. To znaczy, że w tych dniach ludzie właśnie albo dużo więcej używają rowerów niż zwykle, albo teraz się szykują przed poniedziałkiem, przed otwarciem gospodarki i chcą jeździć do pracy rowerami. No bo w transporcie publicznym nadal będą różne ograniczenia, tam pewnie do autobusu czy do kolejki będzie można wpuścić ograniczoną liczbę osób. A właściwie to tu chciałem pojechać, zaraz wam pokażę, bo tu jest też fajna okolica. I naprzeciwko mnie jest handlowa ulica City Road, gdzie jest cała masa różnych restauracji azjatyckich i afrykańskich. Najlepsze miejsce, żeby zjeść coś dobrego w Cardiff. Większość z tych lokali jest otwarta i można kupić na wynos. Nie można oczywiście wchodzić do środka, ale prawie wszędzie tutaj jest otwarte. Sklepy, które sprzedają jedzenie, mogą być otwarte. Oczywiście zakłady fryzjerskie nie mogą być. Być może zmieni się to od poniedziałku. Dowiemy się wnet. Tutaj jest greckie suflaki, można sobie kupić, ale na wynos. To nie to samo. Jak się tam wejdzie normalnie, w normalnych dniach, to muzyczka grecka gra. Są fajne klimaty. Można tam posiedzieć, zjeść, a nawet napić się greckiej reciny. Także tutaj jedzenie z całego Bliskiego Wschodu można popróbować. Tutaj na rogu był polski sklep przez lata, ale nie mam pojęcia, co się stało, nagle zniknął. Jak ktoś wie, niech da cynk.
A tutaj się zjeżdża do dzielnicy Splott, gdzie też jest taka fajna ulica handlowa jedna. Tutaj jest polski sklep. I tu też dużo takich lokali jest z różnych krajów, ale tutaj nie jest no, tak fajnie jak na City Road. Tutaj w okolicy pełno takich różnych sztajfów i narkomanów mieszka. Znaczy ci chłopcy, co akurat tutaj było widać, to są spoko, to są jacyś Kurdowie. I oni tutaj niczego złego nie robią. Mam na myśli miejscowych Walijczyków, którzy tutaj dealują narkotykami na tej ulicy. No i ogólnie takie trochę tu dziadostwo jest wszędzie. No cóż, ta dzielnica nie jest najfajniejsza na świecie, ale akurat ta ulica jest fajna. Tutaj też jest sporo rzeczy do zjedzenia. Tutaj jest Cardiff Bay. Na ogół to tu nie ma szans na znalezienie miejsca do zaparkowania samochodu. Nasze małe Cardiff. Tak wygląda. Oho, oho. Tutaj z przodu są delikatesy Miś. Polski sklep. Polecam. Jeden problem, że często się zdarza, że nie mają dębowego mocnego. Wtedy muszę gdzie indziej jechać. Tutaj jest Marina. Cardiff Marina. A po prawej tu będzie miejsce, które się nazywa Penarth Marina. Ogólnie jedna dzielnica to jest, którą nazywam Marina. To jest moje absolutnie ulubione miejsce na spacery i nie mogę się doczekać, kiedy znowu zacznę tutaj chodzić na spacery. Teraz nie chodzę, tylko dlatego, że tutaj ludzie mieszkają, to są osiedla mieszkalne. No i może sobie nie życzą, żeby tutaj chodzili spacerowicze i roznosili im ewentualne wirusy. Ja tak objadę szybko, pokażę wam, jak to wygląda.
Tutaj jest superancki widok na zatokę. Tak wygląda zatoka. Zapach morza. To jest pięknie. W taki słoneczny dzień to nasza zatoka wygląda elegancko. Także to jest moje ulubione miejsce, ale tutaj jak widać wszędzie ludzie mieszkają. No i zwyczajnie nie chcę chodzić, bo może ktoś będzie narzekał, że się tu zjeżdżają obcy. O, widać ten gość, co na rowerze jedzie, to on tu mieszka. Także on sobie tu może. Że ja stąd spadam ogólnie. Tak tylko przejechałem się, żeby zobaczyć, czy są jacyś ludzie. Ale wygląda na to tylko, że miejscowi sobie tutaj wychodzą. Bo na ogół to też jest popularne miejsce na spacerki. I między tymi domami normalnie tam można sobie chodzić po cichu, nie przeszkadzając nikomu, ale jak jest cała ta epidemia i to wszystko, no to ludzie są bardziej spanikowani. Tutaj jest piękne miejsce. Ludzie mają tu swoje jachty. Chyba nie mieszkają na nich, tylko mieszkają tutaj w okolicy. A swoje jachty trzymają po to, żeby sobie popływać po morzu. Także tak to tutaj wygląda. Tutaj na ogół jest spokojnie. I dzisiaj oczywiście też. Tutaj jest parking, gdzie można zostawić auto idąc na spacer, ale parking jest ogrodzony i zamknięty. Także jeszcze trwa ta blokada.
A tutaj będzie ładny widok na katedrę chyba. Jak się uda stanąć odpowiednio. Ale jest zasłonięta. Wszędzie pachnie ładnie grillem. W ogrodach sobie ludzie grillują. Taką pogodę to aż grzech nie zagrillować. Ale ja wybrałem przejażdżkę motocyklem zamiast grillowania. Chyba zdrowiej trochę. Tak mi się zdaje. Tam jest chyba samochód, który przegania ludzi, żeby szli do domu. Tak mi się zdaje. Ale lody są otwarte. To dobry znak. Tutaj jakiś biker przyjechał na Triumfie. Tutaj jest wjazd na parking supermarketu Tesco. Także tak wygląda ten parking w czasie lockdownu. Co ten tam robi? Tutaj przed supermarketami, tak chciałem tylko wam pokazać, są porobione takie labirynty z cage'y. Dzisiaj, szczerze mówiąc, to jest bardzo mały ruch. I się wchodzi tak. W razie czego jakby za dużo ludzi było, to tam kolejki się ustawiają, żeby ludzie nie stali na sobie.
Dziękuję za odwiedzenie mojego kanału i zapraszam do obejrzenia innych odcinków. Zachęcam do subskrypcji. Pamiętajcie, żeby kliknąć na ten dzwoneczek obok przycisku subskrypcja, a będziecie otrzymywać powiadomienia o nowościach. Do zobaczenia.